It's getting funk, we gon' have fun on it in this dancery. We got y'all open, now you're floating, so you got to dance for me. Don't need no hateration, holleration in this dancery. Let's get it percolating while you're waiting, so just dance for me.
Sandro, przed tobą seria trudnych pytań. Na udzielenie wszystkich odpowiedzi masz zaledwie lub aż sześćdziesiąt sekund.
Mhm.
Ym, jeżeli nie chcesz odpowiedzieć na jakieś pytanie, możesz powiedzieć pomidor, ale odradzam ci tę opcję, bo będzie wybucha.
On wtedy wybucha. Okej. Postaram się odpowiedzieć jak najwięcej pytań na wszystkie, żeby nie wybuchł.
Liczę na twoją szczerość.
Dobra? <laughs>
<laughs> Uwaga. Trzy, dwa, jeden.
No.
Czego się boisz?
Pająków.
Co mogłabyś jeść kilogramami, ale jest zbyt kaloryczne?
Sushi.
Czego nigdy nie weźmiesz do ust?
Kupy.
Dobra, ile zarabiasz?
Mało. <laughs> Za mało.
Ile zarabiasz?
Za mało.
Ile zarabiasz?
Pomidor.
Tak szybko!
Co i to tyle?
Czyli już wiemy, że Sandra Kubicka o pieniądzach rozmawiać nie lubi. No co to jest za kwota za mało?
Zawsze może być lepiej w życiu, czy finansowo, czy w ogóle.
A ja tam miałam takie, moja droga, fajne pytania.
No to dawaj, da, możemy kontynuować tylko bez tego pomidora już.
A, że jednak było, że jednak było zbyt duże napięcie?
Lecimy dalej. Dajcie ten czas, dajcie te światła i lecimy dalej. sześćdziesiąt sekund.
Dobrze, mamy już wybuch za sobą, tak.
Dobra.
Sandra Kubicka jako ciężarna wprowadziła nowe zasady, pozwalamy. Dobra, jaka jest najdroższa rzecz, którą dałaś komuś w prezencie?
Torebka.
Ile kosztowała?
Trzy tysiące dolarów.
O, jaka jest najdroższa rzecz, jaką sobie kupiłaś?
Samochód.
Ile kosztował?
W cholerę.
No i, no i weź tu z człowiekiem rozmawiaj, no.
czterysta tysięcy.
No dobrze, no widzisz, jakie jest twoje ulubione brzydkie słowo? Czy jest coś, co komuś pożyczyłaś i do dzisiaj do ciebie nie wróciło?
Pieniądze.
Co i komu właśnie?
A kto nie? Pieniądze koledze.
Czy na imprezie urwał ci się kiedyś film?
To nie raz, <laughs> że tak powiem.
Ile miałaś, gdy pie- lat, gdy pierwszy raz się całowałaś?
jedenaście.
W co lubisz być najbardziej całowana?
W czółko.
Czy wylądowałaś kiedyś w łóżku na pierwszej randce?
Tak.
<laughs> No, mamy tutaj nagą prawdę o Sandrze Kubickiej.